Witam serdecznie zodiakalne strzelce na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziesty drugi. Sprawdzimy energię na cały miesiąc, pracę, finanse, uczucia, zdrowie, życie uczuciowe. Sprawdzimy, co dla Was w tym miesiącu. Pamiętajcie, kochani, że czytanie to jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych, w tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję silne rytuały oczyszczające, odblokowujące, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne. Pracuję też z odblokowaniem czakr. Jeśli macie ochotę na bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie, w dziale Karty Społeczność zobaczycie ofertę ze zdjęciami i opisami oraz na Facebooku Wróżka Ezoteruszka, także również serdecznie zapraszam. Warto mieć osobisty ochronny amulet zawsze przy sobie. Sprawdźmy zatem, drogie strzelce, miesiąc kwiecień dla Was. Strzelce, miesiąc kwiecień. Dobrze. Jeżeli chodzi o Was, moi drodzy, Wasza postawa w tym miesiącu, piątka mieczy. Musicie uważać na ludzi, którzy podkładają kłody pod nogi. Mam wrażenie, że Wy troszeczkę obawiacie się też oszustwa, matactwa, że ktoś będzie niefair, nieuczciwy w stosunku do Was. Obyście to Wy nie byli, bo to jest Wasza postawa, więc może chcecie coś ugrać, może chcecie kogoś zdobyć, kto jest zajęty w jakimś związku małżeńskim czy stałej relacji. Upewnijcie się najpierw, kochani, czy ta osoba na pewno tego chce i czy ona jest gotowa, żeby tę relację opuścić i wejść z Wami w coś nowego. Żeby tutaj nie było takiego knucia, takich intryg, bo wiadomo, że nie można zaburzać czyjejś energii. Natomiast piątka mieczy też jest taką kartą trochę przebiegłości, oszustwa. Ktoś komuś źle życzy, więc no jeżeli to jest odpowiedź na pytanie, jaka jest wasza postawa, to mam nadzieję, że nie będziecie w taki sposób działać, bo wszystkie inne karty macie piękne, naprawdę. Natomiast ta piątka mieczy, no to nie jest dobra karta. No chyba że po prostu chcecie coś ugrać sprytem, na przykład zdobyć awans, karierę, ale też nie po trupach do celu, tak? Pieniądze, dobra materialne, król buław, bardzo ładnie. Tutaj macie wsparcie w przełożonych, we współpracownikach. Będzie dobra atmosfera w pracy, macie szansę na to, żeby uzyskać awans, czy też właśnie więcej zarobić. Jakiś dobry przyjaciel może Wam zaproponować dodatkową fuchę, dodatkowe zlecenie, co się wiąże z wyższymi finansami. Krótkie podróże, nauka. Arcykapłanka. Przede wszystkim, kochani, słuchajcie swojej intuicji. Planujcie, zróbcie sobie dobry plan działania. Tutaj przede wszystkim macie szansę gdzieś wyjechać i po Polsce pozwiedzać, troszeczkę się zrelaksować. Wybierajcie ustronne miejsca, takie spokojne, gdzieś nad rzeczką, w górach, żebyście mogli odpocząć, zrelaksować się.
Ta karta też mówi o wizycie w spa, o zadbaniu o siebie, kosmetyczka, fryzjer, żeby poczuć się lepiej. Teraz idzie wiosna, kochani, więc warto o siebie bardziej zadbać, tak? Jeśli chodzi o dom, rodzinę, dwójka mieczy, tu mam jakąś blokadę emocjonalną. Ktoś być może jest zimny, zamknięty, nie potrafi okazywać uczuć. Może być też tak, że tu chodzi o tą piątkę mieczy, że się nagle okazuje, że partner, partnerka mają kogoś jeszcze, że byli nieuczciwi troszeczkę w stosunku do was, albo to wy. I jest blokada, jest zastanawianie, kogo wybrać, tak? Czy zostać w stałej relacji, czy pójść nową drogą. Tu będą takie dylematy właśnie związane z uczuciami. Jeśli chodzi o wasze zdrowie, tutaj pojawiła mi się karta Słońca. Oczywiście pamiętajcie, że tarot to nie wyrocznia, zawsze warto sprawdzić u lekarza wszystko. Natomiast jeśli chodzi o słońce, to są choroby serca. No i w tej karcie, kochani, zwróćcie uwagę na swoją krew, wykonajcie sobie jej badania, żeby wiedzieć, co się dzieje, tak? Co otrzymacie od ludzi? Król Pentakli. No, tu jest wsparcie finansowe, to na pewno. Macie jakiegoś dobrego przyjaciela, który was może wesprzeć. Jeśli bierzecie kredyt na mieszkanie, na dom, jakąś nieruchomość, czy też po prostu chcecie tutaj uzyskać awans, są ludzie, którzy wam mogą pomóc, jak najbardziej. Ktoś wyjdzie z pomocną dłonią, być może panna zodiakalna, koziorożec, ale to są osoby, które są uczciwe i które gdzieś tam w razie czego zawsze służą swoją pomocą. Więc możecie się do nich zwrócić o tę pomoc, możecie z nimi porozmawiać, zawsze was wesprą. Co otrzymacie od ludzi? As buław. No, nowa szansa na jakieś działanie. Jeśli potrzebujecie wsparcia, pomocy, jak najbardziej ludzie będą wam przychylni, będą chcieli wam pomóc, ruszyć z czymś do przodu. Macie dużą siłę do działania, macie też ludzi, którzy są tacy aktywni, dynamiczni i bardzo chętnie wyjdą z tą ofertą pomocy. Straty, problemy, ósemka buław. Może nie dojść do jakiegoś wyjazdu, do jakiegoś spotkania. To jest też karta romansu internetowego, więc jeżeli wejdziecie w jakiś romans z kimś, to może być taka strata, że stracicie stałego partnera czy też partnerkę, tak? Więc lepiej zastanowić się, czy chcecie wchodzić w sytuacje romansowe, czy po prostu utrzymać stałą relację, bo to jest jako strata, jako problem. To są znajomości, randki przez internet, pisanie, WhatsApp, Messenger, tak? Komunikatory społecznościowe. No i taka trochę patowa sytuacja. Więc jeżeli chcecie uniknąć rozczarowania, czy też właśnie, żeby ta relacja się nie popsuła za szybko, no to pomyślcie, kochani, najpierw wcześniej, co dalej z tym zrobić, tak? Podróże zagraniczne, wyższa edukacja, dziewiątka mieczy. Tu mogą być problemy z podróżami. E, możecie mieć jakiś problem z wyjazdem, do jakiegoś wyjazdu może nie dojść, e, natomiast też dziewiątka mieczy mówi o blokadzie takiej w głowie, umysłowej, tak? Że się na coś blokujecie, może się boicie, może jest strach w waszej głowie z podróżowaniem. Niektórzy nawet teraz mają taki właśnie strach w głowie, czy, czy warto latać samolotem, czy coś się nie stanie. No właśnie przez tą wojnę na Ukrainie wydaje mi się, że dużo osób też ma jakieś takie stany lękowe, natomiast kochani, z tym trzeba walczyć.
bo my nie na wszystkie rzeczy w życiu mamy wpływ. To, co się dzieje, no to wiadomo, my tego nie unikniemy jako zwykli cywile. Najlepiej po prostu nie oglądać za często telewizji, nie chłonąć tych informacji, robić swoje, bo i tak niczego nie zmienicie, a przede wszystkim zróbcie tak, żebyście wy się codziennie czuli dobrze. Medytujcie, uspokójcie się, słuchajcie muzyki relaksacyjnej, jeśli możecie, zapiszcie na jogę, róbcie to, co kochacie, ale nie myślcie o tych rzeczach, o tych bodźcach z zewnątrz, bo wy na to nie macie wpływu, kochani. Macie wpływ jednak na to, jak się czujecie i możecie z tym coś zrobić. Kariera, awans, no przychodzi rycerz kielichów. Przychodzi jakaś nowa propozycja, będzie awans, będzie kariera, przeniesienie na wyższe stanowisko, być może zmiana pracy. Ktoś do Was wyjdzie z ofertą i tak jak mówię, to będzie coś fajnego, bo tutaj macie wsparcie w kimś, w jakimś dobrym przyjacielu czy przyjaciółce. Ta osoba Wam pomoże, ta osoba Was wesprze. Więc jest szansa na wyższe zarobki w, te, w tym miesiącu. Wasze marzenia do spełnienia, księżniczka mieczy. Wy chcecie się od czegoś od, odciąć. Myślicie o tym, żeby zacząć właśnie czy karierę, czy podnieść sobie poprzeczkę, tak, w życiu. Tutaj przede wszystkim waszym marzeniem w Księżniczce Mieczy jest, żeby wszystko sprawiedliwie rozwiązać. Jeżeli chcecie tutaj w relacjach coś zmienić, również bądźcie sprawiedliwi, nie osądzajcie, bo i wy zostaniecie osądzani. Zróbcie coś, przemyślawszy sobie to wcześniej, tak? Nie róbcie niczego na łapu capu. Tutaj energie muszą krążyć. Jeżeli coś w przyrodzie nie służy, to prędzej czy później i tak zostanie zamknięte. Jeżeli wy tego nie zamkniecie, wszechświat zrobi to za was. Natomiast pamiętajcie, żeby też nikogo nie ranić, nie myśleć tylko i wyłącznie o sobie. Postarać się też zrozumieć drugą osobę, tak? Jej postępowanie, jej myśli. I tak naprawdę, jeśli w związkach nie ma jakichś złych energii, to warto o to zawalczyć. Bo wiadomo, że po czasie w każdym związku zaczyna się psuć, są jakieś niesnaski, ale najważniejsza jest ta szczera, otwarta rozmowa. Sprawy, które się kończą, dziewiątka buław, kończy się jakiś strach, zranienie, jakieś obawy o to, czy mi się uda, czy ja dam radę pójść do przodu, czy ktoś mnie nie zrani. Ja myślę, że teraz właśnie jak przyjdzie słoneczko, będzie wiosna, będą zupełnie inne energie, też nam się będzie lepiej myślało, tak? Więc warto po prostu się na tym skupić, kochani. Skąd w was tyle obaw? Karta świata, bo wy macie nowe możliwości. Wy się zaczynacie otwierać, macie szansę odnaleźć swoje miejsce w życiu teraz i osiągnąć też sukces materialny. Bardzo mocno kariera zawodowa dla was mi się tutaj pokazuje na ten miesiąc. Odkrycie sensu swojego życia, swojej wartości, taka dojrzałość też emocjonalna, kochani.
Postarajcie się po prostu z tym tutaj zadziałać. Jeśli chodzi o miłość, dociągniemy karty z Tarota Sexual Magic, co nam się tutaj pokaże na miłość. Karta wieży, no coś nagle runie. Jeżeli jakaś relacja wisiała na włosku i nie było szans uratowania jej, to to prędzej czy później runie, tak? No tu są takie energie, takie przesłanki po prostu. Jeżeli coś miało runąć, to i tak runie. Bo wieża przychodzi nagle niespodziewanie znienacka. No i jeszcze diabeł, dwie karty z arkan wielkich. Diabeł to kuszenie, to manipulacja. Może jakiś koziorożec tu się też pojawia u Was. No, ja myślę, że niektóre stałe relacje faktycznie gdzieś tutaj widzę, są trzyosobowe relacje, są te trójkąty. Tak jak na tej karcie, ktoś kogoś podgląda, tak, jest ta relacja trójkątna ewidentnie. Komuś się to nie podoba, no tutaj coś runie, tutaj coś runie. To jest czytanie oczywiście ogólne, nie dla Was wszystkich. Dlatego ja zapraszam do czytań prywatnych, bo zrobię czytania osobiste, taką analizę dla każdego z Was spersonalizowaną i wtedy będę miała odpowiedź, tak? Będę mogła Wam, kochani, pomóc i tutaj jakoś zadziałamy. Natomiast ewidentnie pokazuje mi się diabeł, wieża, to są bardzo silne energie, bardzo takie niesympatyczne, jest manipulacja, jest oszustwo, zdrada, więc tutaj trzeba po prostu na to zwrócić uwagę. Do tego piątka mieczy, dwójka mieczy, są te blokady, są trójkąty. Jeżeli to się kogoś dotyczy, to kochani, jeżeli chcecie coś z tym zrobić, to zapraszam do kontaktu. Zapraszam też na silne rytuały separacyjne, rytuały miłosne, no i po bransoletki z waszym znakiem zodiaku właśnie, które też pomogą was chronić. Trzymam kciuki, życzę wspaniałego miesiąca, pozdrawiam serdecznie.